Jesteś pewien? Tak, dzięki temu stąd wyjdziemy.
Będziemy jeszcze musieli dezaktywować pole energetyczne.
A może najpierw dezaktywujemy tego strasznego potwora, który tu idzie?
Otto?
Znalazłem was! Ciągle się tu gubiłem i błądziłem. To jest jakiś labirynt, czy co?
Chyba ktoś tu idzie.
Nie, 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 nie. Co wy tu robicie? Musicie iść dalej. Za mną! Słuchajcie, ten potwór zachowuje się schematycznie. Unikajcie go, to przeżyjecie. Ale nie możecie tak tu stać, bo on was dopadnie i zje. I zje! I zje!
Jeśli pójdziemy tą drogą, to nie uciekniemy.
O nie!
Furia ognistej pięści!
Wiecie co? To nie ma sensu. Nie wiemy, jak go pokonać.
Maszyna GT powie ci, jak pokonać potwora.
W jego brzuchu? Średnio mi się to podoba. Nie mam na to ochoty, ale muszę to zrobić. Dla drużyny. Połknij mnie!
Kładźcie się na ziemię.
Nie!
On odszedł.
Oto! Czemu się tak smucicie?
Oto wróciłeś!
Wyłączyła się bariera energetyczna.
Otto, jesteś wielki!
Otto, co się dzieje? Wszystko w porządku?
W jak najlepszym! Znalazłem naszych, Chiro, i uratowałem ich.
Wracajcie do statku, oni szykują się do ataku.
Dobra, Chiro. Szybko, w drogę!
Chiro.
To Patrol Bot.
Jasne, ale gdzie on jest? Za tobą!
Błyskawice Chiro!
Ta dwójka jest dużo lepsza niż myślałem.
Komandorze, niszczyciel planety jest naładowany w 30%.
Nie przeszkadzaj mi. Nie widzisz, patałachu, że właśnie gram w patrolboty?
Komandorze, może powinien pan wysłać kilku żołnierzy, żeby złapali...
Absolutnie nie! Od wielu lat jestem niepokonanym wielkim mistrzem patrolbotów. Nie wygra ze mną jakaś dwójka żółtodziobów.
Ale komandorze!
Odczep się ode mnie!
Stój!
Co się stało?
Za drzwiami jest sporo patrolbotów.
Pewnie myślą, że nas zaskoczą.
Nic z tego.
Ach, a niech to!
Komandorze, ktoś chce z panem rozmawiać.
Kto taki?
On.
Kto?
Numer 1. Morris.
Co takiego? Powiedz tej obleśnej, jednookiej kulce, żeby lepiej wziął joystick i...
Co to ma być?
Tędy!
<laughs> Poziom wystrzelenia, ale przewidywalny ruch. Teraz wystarczy.
By kontynuować grę, zapłać $25.
Co? To jakiś żart. Nie mam żadnych drobnych.
Proszę, pożyczę panu.
Gra wznowiona.
A teraz wykończę was oboje.
Chiro! Patrolboty! Tu jest ich pełno!
Ja też je widzę.
Nie!